Okólnik to ulica, na której jest Akademia Muzyczna, ale w tym parku za Akademią Muzyczną spędzaliśmy wiele czasu z kolegami. Grając, bawiąc się, lepiąc bałwany, biegając, grając w piłkę. Obok parku za Akademią Muzyczną mamy górkę. Na tej górce zjeżdżało się na sankach, ale jak brakowało sanek, to zjeżdżało się na tekturze czy na folii, wracając ze szkoły do naszych domów. Największa górka, nazywana Lucyferem, była tylko i wyłącznie dla najodważniejszych, którzy potrafili zjechać na sankach na sam dół. Reszta poprzestawała na mniejszych górkach. To również miejsce moich młodych lat, w których i jako uczeń, i jako harcerz spędzałem wiele czasu po lekcjach. Obok Okólnika jeszcze jedno miejsce dość symboliczne. Kino Skarpa. Dziś już tego kina nie ma, dziś jest apartamentowiec. To kino, do którego chodziliśmy na różne filmy, Działa Nawarony, kilka innych filmów. Wielkie kino, bardzo często przed południem niewykorzystane w całości. To również kino, do którego uciekaliśmy czasami na wagary. Blisko naszej szkoły. Dziś tego kina już nie ma, jest tylko wspomnienie.